Witajcie kochani po bardzo dużej przerwie. Przerwa była bardzo celowa, ponieważ ostatnie moje doświadczenia wywołały we mnie ogrom wewnętrznej frustracji. Nie byłam w stanie zgody ze sobą, przeżywałam ogromne wewnętrzne konflikty, dlatego też zamiast pokoju ducha na usta cisnęłyby mi się same wulgaryzmy. Dlatego też minęły dwa tygodnie yy, i dziś na spokojnie mogę z Wami się podzielić swoimi przeżyciami. Myślę, że one wiele mogą wnieść do Waszego życia, bo jest też wiele istot wokół mnie, które obserwują właśnie to, co dane mi było przeżyć w sposób niezwykle spiętrzony. Jakiś czas temu, niespełna dwa tygodnie temu, jeszcze byłam na wielkim plastikowym mieście i pływałam sobie z Arabii Saudyjskiej do Jordanii i tak dalej. I muszę Wam powiedzieć, że to, czego doświadczyłam, wywołało we mnie takie pokłady ogromnej złości na głupotę ludzką, na ignorancję ludzką, na zepsucie ludzkie i na dosłowne odłączenie duszy na poczet mamony. Byłam po raz pierwszy w życiu w gronie osób, ogromnym gronie osób, bardzo zamożnych ludzi. I chwała wszystkim za to, tym, którzy wychodzą do świata, mając naprawdę wiele zer na, na, na koncie, wychodząc do świata z poziomu miłości, z poziomu prawdy, z poziomu najcenniejszych naszych cnót. Jest też e, ogromne grono osób, którym po prostu e, zamiast serca, albo inaczej, e, serce i umysł przemieścił się do portfela. Są to ludzie, którym się bardzo wiele rzeczy wydaje, e, którym przede wszystkim wydaje się, że są coś więcej warci, bo mają tyle na koncie. Okazało się, że jestem niezwykle waleczną osobą. Miałam już parę okazji w życiu doświadczyć tego, jak bardzo mocno staję w imieniu prawdy i cały ten wyjazd taki właśnie był, gdzie stawiałam granice ludziom, którym się tylko wydaje, że są lepsi ode mnie, dlatego że wychodzą z jakimś banknotem, pokazując, ile rocznie zarabiają.
Taka jest prawda, taka jest rzeczywistość. Przeżyłam to bardzo, ponieważ nigdy przedtem nie byłam w takich okolicznościach, nie mogłam nigdzie sięgnąć, żeby dokonać jakichkolwiek, żeby się oprzeć o cokolwiek, więc yy, przeżyłam to naprawdę bardzo, ponieważ znowu opadła jakaś taka iluzoryczna moja yy, wizja na temat ludzi i temat świata. To jest pierwsza rzecz. Podkreślę tutaj, że jestem niezwykle wdzięczna wszystkim istotom, które naprawdę są bardzo zamożne i nie straciły umysłu i serca na poczet mamony, tylko wiedzą, że te pieniądze są po to, żeby im służyły, nieodwrotnie. Druga rzecz, która się dla mnie wydarzyła, która była bardzo, bardzo ważna dla mnie, to kochani, jak dla mnie dramat. Odcięcie mnie od natury, brak możliwości w każdym momencie, gdybym tylko zapragnęła, gdy całe moje ciało cierpiało i psychika z tego powodu, że jestem na plastikowym, wielkim mieście pływającym i nie mam takiej możliwości, żeby w chwili, kiedy pragnę wręcz dotknąć Matki Ziemi, poczuć ją, przytulić drzewo, dotknąć liścia, zobaczyć ptactwo, po prostu nie było takiej możliwości. Dlatego cierpiałam fizycznie i psychicznie, co zresztą odbiło się na moim zdrowiu, bo około dwóch tygodni po powrocie generalnie byłam ścięta totalnie przez jakiegoś wirusa, którego wpuściłam. Byłam naprawdę osłabiona psychicznie, więc gdzieś tam mm, po powrocie spotkałam się z ludźmi, którzy byli chorzy i dosłownie po pięciu minutach już byłam chora. Ciekawe też doświadczenie, jak to właśnie jest, kiedy jesteśmy silni, jesteśmy nietykalni. To też zbiegło się z tym, że yy, drażetki, które ze sobą zabrałam, wierzę yy, i bardzo mocno odczuwam działanie pozytywne na mój organizm tych drażetek, po prostu ich ze sobą nie miałam, bo zostały w Berlinie. I po powrocie, kiedy byłam już, yy, się od razu rozchorowałam, miałam też sposobność wypróbowania Aira, tego, o którym nagrywałam już parę vlogów, ale wtedy byłam zdrowa. Teraz miałam okazję przetestować to, jak czułam w płucach dosłownie lawę gorącą, czułam tam rozpalone ognisko. Jak wzięłam trzy airy pod język, to od razu mogłam wręcz wziąć bardzo głęboki wdech, nie dusząc się. Coś niesamowitego. Ale wracając, kochani, do tej natury, to powiem wam tak. Nie ma nic cenniejszego na tym świecie. Jeszcze nie tak dawno cały czas trąbiłam o tym pięć D. Chciałam po prostu jakby jak kamfora wyparować z tego śmietnika, który ludzie zrobili tutaj na tej cudownej ziemi. A dziś już wiem po tym rejsie, że mam w obowiązku, w obowiązku tutaj pozostać, by tworzyć nowy świat tutaj na ziemi. My, ludzie świadomi, my ludzie, którym natura jest bardzo bliska, którzy nie potrafimy bez niej żyć, którzy czujemy najgłębszy kontakt właśnie z tą matką naturą. Mamy w obowiązku się dzisiaj jednoczyć.
Naprawdę to jest nasze zadanie, żeby się jednoczyć, dlatego też tak jak wycofałam się z terapii, tak jak wycofałam się z projektu jeden do jeden, tak wracam do możliwości warsztatowej. Jeżeli ktoś z Was czuje moją istotę, jeżeli ktoś z Was to, co mówię, to, co czuję w mojej barwie głosu, to, co odbiera ode mnie, powoduje to jego wzrost, a ma dookoła siebie ludzi, którzy myślą, czują po-, podobnie, chcieliby takich warsztatów ze mną, to się, kochani, na to otwieram, więc na mój numer telefonu pięćset jeden czterysta trzydzieści dwieście osiemdziesiąt jeden jak najbardziej można napisać es em es, porozmawiamy, omówimy temat i bardzo chętnie przyjadę z Grzesiem i podzielimy się tym, co w nas najcenniejsze. I to, co jest, kochani, najcenniejsze, to to, że teraz od trzech dni po dwie godzinki sobie tutaj spaceruję nad tą moją cudowną rzeczką. Mieszka tutaj bardzo dużo białych czapli. Nie ma nic piękniejszego dla mnie, po prostu nie ma nic piękniejszego dla mnie niż czucie natury, niż to, że mogę stąpać po ziemi, to, że mogę oddychać świeżym powietrzem, to, że mogę napić się dobrej wody, zdrowej wody, to, że mogę wykąpać się w takiej wodzie zdrowej. Plastikowy świat nie jest dla mnie. Bardzo dziękuję, jestem sama sobie wdzięczna za to doświadczenie. Też bardzo się cieszę. Dziś już mogę powiedzieć, że cieszę się z tych doświadczeń, dlatego że to jest dla mnie największa nagroda, że sama dla siebie okazałam się istotą nadzwyczaj naturalną, nadzwyczaj prawdziwą, niezwykle silną, kompletnie nieuwikłaną w opinie ludzkie. W ogóle nie jestem uwikłana w to, co mógłby ktoś o mnie pomyśleć. Kocham być sobą, kocham swoją istotę, która ceni sobie w życiu najbardziej to, co prawdziwe. Naszą kochaną Gaję, kochaną Matulę, bez której po prostu świrujemy. Dlatego jest to bardzo ważne, żeby codziennie mieć taką przestrzeń, żeby właśnie na łonie natury spotkać się ze sobą. Właśnie widzę w oddali białą czaplę. Wszystkiego, co cenne, wszystkiego, co najcenniejsze, wszystkiego, co prawdziwe i oczywiście, że obfitości z progu miłości. Wszystkiego dobrego, kochani. Pa!